Kto się modli, będzie zbawiony, kto się nie modli, będzie potępiony, miała powiedzieć święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Chciałbym zauważyć, że modlitwa jest jak woda dla rośliny. To jest, jeżeli ktoś się nie modli, po prostu usycha i na nic się zda taka roślina, tylko żeby ją wyrzucić, ponieważ ziemię wyjaławia. Chciałbym zobaczyć, że jeżeli ktoś się nie modli, to nie zna prawdziwego Pana Boga, bo nie da się znać kogoś, jaki ktoś jest naprawdę, jeżeli się z nim nie rozmawia, tylko się ma jego, być może i to nawet prawdziwie, ten fałszywy obraz danej osoby w głowie, bo Pana Boga poznajemy najbardziej poprzez modlitwę, która jest naszym największym przywilejem. Nie powinniśmy tylko traktować tego jako smutny obowiązek, bo Bóg nie chce widzieć nas smutnymi, bo święty ojciec Pio mówił nawet sam, Bóg nasz jest Bogiem radości, dlaczego zatem się smucisz? Zobaczmy, że modlitwa jest naszym wielkim przywilejem. Jeżeli Bóg widzi, że my to po prostu robimy tak z przymusu, żeby grzechu nie było, to taka modlitwa w ogóle mu się nie podoba. Najbardziej Panu Bogu podoba się modlitwa zanoszona do Niego czystym sercem, które najbardziej jest upodobnione do serca Jego Syna przez pokorę. Natomiast ta pokora właśnie rodzi się przez cierpliwe, gorliwe, ale przede wszystkim takie wytrwałe odmawianie modlitwy, które musi za sobą nieść wiarę, bo bez wiary Panu Bogu się podobać nie można. Jeżeli ty się modlisz, prosisz o coś, a wierzysz, że i tak tego nie otrzymasz, no to owszem, nie otrzymasz tego, bo właśnie w to wierzysz. Albo inaczej, nie wierzysz w to, że Pan Bóg jest wszechmogący. Nauczmy się wiary, a wiary uczy się tylko poprzez modlitwę. Chciałbym zobaczyć ten fakt, że jeżeli ktoś się nie modli, a jednak stawia się w roli wielkiego autorytetu, takiego teologicznego, to jest fałszywym prorokiem, bo świętość zdobywa się tylko i wyłącznie na modlitwie i o tej świętości świadczą owoce tej modlitwy. Czasami wystarczy tylko i wyłącznie się modlić, bo modlitwa stanowi 99% naszego działania. Czasami tylko trzeba dołożyć ten 1% od nas, abyśmy to my byli narzędziami w rękach Pana Jezusa. A więc jeżeli ktoś chce zamknąć Pana Boga w jakichś schematach bez życia duchowego i twierdzi, że wie najlepiej, no to przede wszystkim jest on fałszywym prorokiem. Natomiast umówmy się, pokora zobowiązuje nas do tego, żebyśmy stwierdzili, że my nic nie wiemy. A nawet jeżeli byśmy znali Chrystusa według ciała, mówi święty Paweł, to tak naprawdę go nie znamy. Jeżeli chcemy poznać prawdziwego Pana Boga, to najlepszym sposobem modlitwy, jak to mówi święty Alfons Liguori, to jest taki sposób, gdzie to nie my mówimy, ale gdzie Pan Bóg mówi do naszego serca. Pan Bóg mówi do naszego serca przez czytanie Pisma Świętego, plus do tego lekturę katechizmu, żeby dobrze zrozumieć, co Pan Bóg chce do nas powiedzieć, a nie żebyśmy Pana Boga sobie swojego własnego na podstawie tego, cośmy zinterpretowali, to mylnie w głowie tworzyli, bo już de facto to nie jest prawdziwy Bóg, ale to jest tylko Bożek wymyślony przez ciebie, który nosi imię Boga biblijnego i taki Bożek zbawić cię nie może. Tylko diabły się nie modlą, bo tak jak mówi psalmista, nawet niemowlęta swoim kwileniem oddają chwałę Panu Bogu. Natomiast tak jak mówi jeszcze jedna pieśń kościelna,